ZAPTEC oferuje skalowalne systemy ładowania dla klientów indywidualnych, wspólnot mieszkaniowych, nieruchomości komercyjnych, hoteli, przedsiębiorstw, a także dla obiektów publicznych. System ładowania opracowany i wyprodukowany w Norwegii składa się ze stacji ładowania, infrastruktury i oprogramowania do inteligentnego sterowania procesem ładowania. Unikalne rozwiązania ZAPTEC ułatwiają stworzenie kilku stanowisk ładowania, nawet w przypadku stosunkowo niewielkiej mocy dostępnej w budynku. Na początku wzdłuż ścian lub sufitów montowany jest płaski kabel zasilający, dochodzący do wszystkich miejsc parkingowych. Następnie elektryk montuje stację ładowania na płaskim kablu. Stacje ładowania działają z dowolnymi modelami samochodów. Dzięki systemowi ładowania ZAPTEC osiągniesz większą prędkość ładowania i pełne wykorzystanie istniejącego przydziału mocy. ZAPTEC jest jedyną technologią oferującą równoważenie fazowe mocy. To unikalne rozwiązanie zapewnia optymalne wykorzystanie wszystkich trzech faz zasilania. Wiele samochodów elektrycznych ładuje się tylko na jednej z faz, ale dzięki naszej technologii obciążenie systemu jest automatycznie dystrybuowane pomiędzy wszystkimi fazami. Gdy podłączymy kilka samochodów, prędkość ładowania dostosuje się tak, aby zapewnić wszystkim energię. Jeśli dysponujesz ograniczoną mocą w swoim budynku, możesz w nim monitorować zużycie energii za pomocą modułu ZAPTEC A P M. System ładowania automatycznie dostosuje moc ładowania do aktualnego zużycia energii w budynku. Chroń środowisko i przyczyń się do zmniejszenia emisji gazów i pyłów dzięki efektywnemu wykorzystaniu dostępnej mocy. Ładuj szybko, ładuj bezpiecznie. ZAPTEC.